Step on them program.
Katastrofalny błąd, ponieważ pokazał mu Minecrafta i chyba Lola. No i się zaczęło. Wiesz, nie no, że grać tak...
Wszystko Kuby wina, wszystko.
Nie, nie, wiesz, że tak grać, wiesz, z umiarem, nie?
Ej, postawiłem teleport.
Dobra, dobra, nie mówię o sobie. Ej, wiesz, tak grać z umiarem, no i co, że wczoraj grałem piętnaście godzin w Bioshocka bez, bez przerwy.
No kto macie?
<laughs>
<laughs> Dzięki. Co było?
Maciek?
Postawiłem teleport.
Gdzie? No co za down?
Jestem.
Boże, Maciek, co ty zrobił?
A ja nie, nie da się ich wziąć, nie? Taki mały kłopot.
Drugą lodówkę zostaw w spokoju.
Nie mogę, mogę tylko dwa portale. Ej, ja chcę wziąć ten teleport. O, ale ja się przeteleportuję. Ło, jak daleko poleciałem. Ho.
Teraz będą pies. Teraz pieski.
Ale daleko.
Teraz pieski, pieski.
Da się kupować czy nie?
Da się z drugiej strony. Siemanko, jesteś pieskiem.
Rudy.
Adi, co ty na to, żeby tego zrobić czołg Rudy sto dwa?
dwunasta fala. Co? Hm.
Rekonstrukcję na Polnej.
Szczerze mówiąc, mało mnie to obchodzi. Musicie sobie zrobić nawet, nie wiem, bombowy, co chcecie.
Byś nie chciał nim latać?
Animacji przez okno bombowca.
Adi patrzy, a tam taki prawdziwy bombowiec.
A.
Adi, wsiadaj, lecimy do Kauflanda.
<laughs>
<laughs>
Byś nie zdążył wystartować, już byś tam był.
<laughs> To co? Albo takie coś.
A ja się przejdę.
Wiesz, tak jest, i, i teraz słowa przelecę się do Kauflanda nabierają nowego znaczenia.
Tak.
Wiesz, Mati to by skojarzył inaczej, to przelecę.
No wiem, Mati to jest trochę dziwny.
Ach, te skojarzenia na tutejszych nastolatków. Ja nic nie wiem.
To chyba w gimnazjum.
Ej, gdzie wy jesteście na linii?
Nie no, no normalnie w gimnazjum, wiesz, nie? Naj, najlepsi są ci, wiesz, takie dresy, co słuchają J P, nie? I mają, wiesz, yy, te, te spodnie z kroczem do kolan, nie?
Taki parówę, J P na pięćdziesiąt...
No i, i nie wiesz, czy się śmiać, czy płakać.
Taki paruwa, ja J P na pięćdziesiąt procent, bo się trochę boję.
<laughs> Waruba?
<laughs> Paruwa to jest ten z Polny, jo?
No.
On mieszka, on mieszka na Podgórnej już teraz.
A co wiem, znam go.
To co, no miał się przeprowadzić na pełną?
A znasz lodówę tego?
Lodówę?
Maciek? Nie znasz?
To to jest.
To taki koleś jeden, mówię.
A znasz Olka?
Nie.
A przez chwilę pomyślałem o Beżyku.
Ola, Ola nie znasz? Gruby Olo?
Nie.
Z jedynki?
Jak możesz, jak możesz grubego Ola nie znać? To, to
Nie znam.
Z jedynki?
on chodzi do mnie do szkoły. To jak, jak może do jedynki chodzić, Enti?
Nie, bo o jakiś Olo też tam był w jedynce chyba.
Ej, chyba pistolet mi się skończył.
To wiem.
Pistolet.
Rozleciał się na kawałki. Uratowałem cię, ziomek.
O, trzynasta fala jest dobrze. I tylko tysiąc osiemset zombików.
Co? Jaki no postawił tu te teleporty?
Gdzie?
No właśnie, Maciek.
<laughs> Nic nie wiem.
Ale można używać tego, lodówki.
No wiem.
<laughs>
Ej, te...
Lodówka działa.
Ej, mogę kupić teleporta, bo jeden zniknął.
Nie!
Jest!
Portal tam, gdzie wszyscy... Co za...
<laughs>
<laughs> Ale coś strollował, nie.
Jak...
No co za patałach.
Jaki troll.
Ale nic nie mówię, ale może jeszcze z drugiej strony.
Ale można... Nie, no nie mogę.
I nikt nie może nic kupywać.
Co za da... No Maciek, ja chcę przejść tą mapę.
Trolling poziom hard. Nie ma przechodzenia map. Jest Maciek, jest impreza, kurde, dedłem.
Ale... Ale ej, jak nie będzie amunicji, to kupujcie beczkę z tym, z karabinem. To wtedy będzie można używać tego.
Ej, no weźcie, weźcie, kurde, no weźcie, ej. Nie, nie róbcie mi tego, uratuj mnie ktoś.
Twoja wina. Teraz już cię nie uratujemy.
No, sorry, Adi, wybacz mi, ale drugi można kupywać.
Papa.
No.
Wybaczysz?
Dobra, Maciek. Gdzie jesteś, Maciek?
Już, już stoję. Ju, już stoję na nogach, ale pies mnie wpierdziela na w całości.
No ej!
Mam jakieś trzy H P, leżę.
<laughs> Teraz przyszłem na swoją linię.
Podnieś mnie, ziom. A, napierdzielać.
Kopy.
Adi chyba się zaczął pobierać, bo ping mi wzrosnął.
<laughs>
<laughs>
Adi się ca...
To może wyłącz pobieranie.
Nie. Nie rozkazuj mi, Enti, bo postawię trzeci portal. Sam tego chciałeś. Nie mogę. Ufa.
A jak on postawi trzeci to portal, to weźcie beczki z karabinem. Wtedy one nie wymagają amunicji z tego co wiem, ale się przy...
Ja już idę po, <laughs> po beczkę, bo nie wiem, co Maciek zrobi.
Ja też nie wiem, co zrobić. Kupiłem beczkę. No, Enti, przychlaście.
Granata rzuciłem.
Co się stało?
Rzuciłeś mi granata, geju. Roz, rozwal...
O, mam beczkę.
Zjedli mi beczkę.
I dobrze.
Dobra, idę do kibla, zaraz wracam.
Lolo.
Ale to mam słaby damage, ta beczka.
Się szybko przegrzewa.
To za bardzo. Nie chcę tej beczki.
Spoko, jak nie myślą amunicji.
To chyba na jednego zombika. To coś. No zobacz, już nie mam.
To musieli wszyscy mieć beczki, wiesz?
Ale tu nie da rady strzelać. No.
No bo się przegrzewa, nie wiesz o co chodzi.
No rozumiem, ale...
Strzela się seriami, a nie cały czas się ten...
Czekajcie, taki prawdziwy karabin tak się przegrzewa.
Ty nie żyję, what the f... Jakim cudem ja nie żyję?
O, jestem. O, już portal mi znikł. To mogę kupić następny.
Możesz mnie uratować na przykład.
Kupiłem portal. Czemu on stoi w powietrzu? Ej, można kupywać, muszę kupić jeszcze jeden. O, dobre! Jakiś ziomek mnie wyręczył, też kupił portal.
A po co w ogóle te portale? Żeby się tepać na taką małą, malutkiej mapie, jo?
Tak.
Ludzie są, wiesz...
Po to, żeby można było trollować Enti.
O Maciek, nie żyjesz, witaj.
Gdzie ty jesteś?
To dobrze.
Ale już żyję.
Ty no takiej linii... Ty no stoją w pięć przy takim wojskiem i nie mogą utrzymać i zginąłem.
A ja, ja tu przyszedłem, bo ja ogólnie mam inną linię, tylko tu przyszedłem, żeby przyjść.
Jakim cudem?
<laughs> Co ja powiedziałem?
<laughs>
Ja nie wiem.
Ja przyszedłem, żeby przejść.
<laughs>
Oj Maciek, Maciek.
A, Adi...
Więcej, więcej tej...
Zmień dealera.
To jest moje!
To są majna video.
Nie pokażę ci.
Nie wiem jak to było. Że to je moje, to je twoje.
Wiesz Maciek, ta twoja mąka w woreczkach to wiesz, to, to, to nie jest dobra.
Co?
Ta twoja mąka w woreczkach nie jest dobra, Maciek.
Adi, to była tajemnica. A ten twój cynamon też nie jest dobry.
Jaki cynamon, nie wiem.
<laughs> Nie wykręcaj się, Adi, wszyscy wiedzą.
To, to mnie pomyliły z mysiem, on wiesz. Nie moja wina, że on wącha radioaktywną trawę.
<laughs> Ej, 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 ej. Żryj gród, gonię. Jeszcze jeden. Masz.
Rasista, rasista. Na stos.
Ale nudno. No ej, no nie można kupić.
No Maciek, brawo.
Cygan mnie zjadł.
Co za her... Ej, idź, Andy, idź do tego, do drugiej beczki. Wielu dupia.
O, kupiłem! Amo. Amo, sposób.
My sobie nie możemy poradzić z tym linią.
Wow, podchodzisz pod ścianę i się da. Dobre enti.
Chłopak, jeszcze tylko tysiąc zombików zostało.
Co? Chyba ci porąbało.
Nie? A liczyć nie potrafisz, kolego?
No nie, sorry. Nie naumili mnie tej umiejętności władania długopisem.
No nie nauki.
No tak.
Trochę chleb, wodą popić.
No to wiem, jak przeszłeś tak daleko w gimnazjum, Maciek. Te koperty działają cuda, nie?
<laughs> Tak. Też tak przechodziłeś? Ej, ogarniasz to.
A normalnie.
Ostatnio robimy takie coś, stronę w H T M L-u, nie? I ja zrobiłem animację, bo pani powiedziała, że możemy korzystać z internetu, nie?
No.
Podczas robienia i trochę sobie tam przypomniałem, bo ja kiedyś się bawiłem, nie? Bo się zastanawiałem, jak się robi i trochę pamiętałem, ale nie pamiętałem dokładnie, co tam trzeba wpisać, nie?
No.
I zrobiłem animację i za to mi dała niższą ocenę, że zrobiłem coś więcej.
<laughs> Co?
Tak! Za to, że zro... za to, że nie zrobiłem normalnej strony, tylko z animacjami, dostałem pięć minus, a nie pięć.
No to... No tak, no nie. Polskie szkolnictwo.
I kazała mi usunąć te animacje i musiałem usuwać i robić pół strony od nowa. I, w-, i wtedy powiedziała, że i jeszcze mam wszystko na czerwono i, mus-, i musi mi dać pięć minus.
A Mati pewnie przez cały czas, Maciek pewnie przez cały czas W T F, o co chodzi?
No, albo ona takie coś. Yy, czekaj, jak ona to powiedziała? Yy, coś tam do mnie zaczęła gadać i siebie określiła jako rodzaj męski chyba ze trzy razy.
A wy macie tą, co jest waszą dyrektorką, no?
No.
A ja ją miałem w ten, w pierwszej i drugiej chyba, ją, pierwsza, druga.
A potem miałeś z tym dru- z tym ziomkiem, nie?
Jo.
Ten ziomek trochę lepszy był, ale on nie pozwala wchodzić na neta za często.
Tak, poziom, poziom informatyki w gimnazjum jest powalający. Chyba więcej umiem, jak sam siedzę przy kompie, a, niż się nauczyć w gimnazjum.
Nie, e, fajne, fajne były żółw, tego nie bym się nie po, po tego spodziewał po sobie.
Co?
No, nie pracowaliście w żółwie?
Nie.
Tylko...
My pracowaliśmy w takim dziwnym programie jak Microsoft Word.
My też. Ale w żółwie też pracowaliśmy, tylko że w jeden zero, bo dwa zero się zacinał.
W szufie.
<laughs> No, to był taki program, y, którym chodziłeś kwadracikiem i rysowałeś. I wyższa wersja z kolorowym kwadracikiem się zacinała.
<laughs> To to jest za duże wymagania, nie?
Poważnie.
Komputer nie udźwignie.
Ale serio, Adi, teraz nie żartuję, nie żeby dla beki to powiedzieć, tylko tak było.
Te wiesz, te programy są coraz, wiesz, bardziej wymagające.
To cześć!
Koko, koko, euro spoko, piłka leci het wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy.
Weź też dziś trochę.
Tu, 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 tu. Koko, koko, euro spoko, N T leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy.
N T S. Te...
N T dla...
No, ten bit ci się nie udał, Maciek.
Koko, koko, eurosraka, piłka leci prosto w ptaka.
<laughs>
No czemu wszyscy piszą cały czas ammo? Jezu, co oni myślą, że z nieba amunicja spada?
Nie, e, ja napisałem coś innego.
Ale mi chodzi o tego kolesia po tobie.
<laughs> Żal.
To też mi chodziło o amo, tylko mi się literki pomyliły.
Oczywiście. Takie ciekawe, skąd się tam literka J znalazła albo W.
Ej, pomożecie, bo zaraz puścimy linię.
Ja nie mogę, bo ja jestem sam na linii.
No, no weź, bo dwóch leżymy.
Ach.
Widzisz? To, to jest to samo, tak się znalazła.
Hmm. A wiedziałem, że te herbaty są radioaktywne.
<laughs>
Wiedziałem.
Mam Mirindę, przepra-
To dla...
Ja.
przepraszam cię bardzo.
Masz teraz osiem palców, ją rąk.
<laughs> Nie, sześć.
<coughs> Kolej zamiast mnie stratować, to on naprawia belki.
Ty na przykład jak czytałem Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, nie? To jest książka.
No, o, to mi pożyczysz.
No to przeważnie... A to wiesz, yy, ten...
Haki i internet.
No właśnie, coś w tym stylu.
Tak, internet.
Oczywiście, oczywiście zakupiona była, nie?
Serio?
No, za darmo.
A, no to dobre.
Ej, słychać tą bajkę, co
Tak.
No to mogę ci ją
mój brat ogląda?
Nie.
przesłać, Maciek, jak chcesz.
Ja, możesz mi przesłać, bo teraz miałem czytać Krzyżaków, ale nie chce mi się, więc przeczytam Metro.
Metro. Albo... <clears throat> Ty wiesz, że przeczytałem obydwa tomy?
Chyba sobie żartujesz.
Krzyżaków? Nawet...
Ej, ej, Adi.
Nie, centralnie!
Ej, Adi, chodź tu, gdzie jestem.
To... Czekaj, idę.
Czemu ja tu widzę siekierę?
Czekaj, bo koleś...
Ej, na serio, ja tu widzę siekierę. Ale to jest takie szczegół mały. To jest siekiera.
Ej, u nas puszcza, u nas linia po poszła.
No to chodź tu. Walić swoją linię.
<laughs>
Bo...
Linia poszła.
Fuck! Puściliśmy linię.
No co wy tutaj, to, co tak słabo, to jest dopiero trzynasta fala, koledzy.
Jo, co tak słabo?
To...
O, Maciek, no właśnie, znaczy ja to wiem, aha, no ja przeczytałem Krzyżaków, Piątkowska nam kazała przeczytać. Pierwszy tom tylko. A mi się jakoś tak to spodobało i przeczytałem obydwa.
Zbyszka przygody, tak?
Mówię, że cię mama zmusiła.
Tak, przygody Zbyszka z Bogdańca.
Zbysio.
A mówię, że cię mama zmusiła.
Ach, ten Zbysio. Fajny, fajny ziomek z niego był.
O, Anti leży.
A przed oglądałeś film y, Jestem Legendą?
Adi, uważaj, idę.
Jestem legendą? Nie, chyba.
No taki kolesiu, ostatni człowiek na ziemi i tam wampiry i tak dalej.
Ja...
A to chyba oglądałem, coś mi to mówi.
To z tym, Will Smith o tam grał w tym filmie.
Mhm.
Podziękować Adi.
No to tam jest ten jeszcze, książka na ten.
Ja?
Bo...
A ja nie oglądałem tego filmu, a masz Adi?
No i się Jestem Legendą, nie, nie mam. Ale torrenty pomogą.
No weź mi ściągnij, jak masz torrent.
O, mam, ja mam coś fajnego dla was.
No nie mam. To cię od Kuby biorę torrent.
Ej, koledzy, ja mam coś fajnego dla was.
Co?
A no.
Jak myślisz, Adrian?
Co?
Co ja mogłem wam przynieść? Portal!
Nie! Co za koleś.
Co on dał?
Nie, dobra, da się kupować.
Da się kupować, ale portal.
A. Tylko błagam mnie tu. What the fuck?
Ale to nie je...
A mogę, mogę kupować.
O co teraz chodzi? Czemu tak wszystko wybucha?
A...
I dlaczego mam?
Enti, odstaw herbatę.
Ej, czaisz? Koło dwóch... Ten, koło dwóch, no. Koło dwóch lodówek są ten. No.
No wow, przy, przy jednej ja, przy drugiej jakiejś kolesie.
Ale po...
Ale to jest tak wymiata normalnie była, haha.
I tak wstawię swojego.
O Boże.
Walnę tu jakieś teletubisie i będzie dobrze. Mro...
Będzie dobrze. Pierwsza minuta wszyscy już wyłączają YouTube.
W, mroczna muzyka musi być, tak.
No ale Maciek, weź, żeby ten, jo, byśmy wygrali.
No a co ja robię? Ja stałem zawsze teleport tak, żeby dało się kupować, tak?
Macie.
A po, a po prostu...
Nie rób tego.
Tak, żeby się dało.
No tak. Zazwyczaj stoję tak, że się da. To, to ktoś inny zawsze jeszcze dostawia.
Taki Maciek?
Nie, bo ja mogę tylko dwa. I zawsze...
Kurczę, ale ta soundtracka muszę znaleźć go na YouTube, no.
Tele...
Co, ty chcesz znaleźć?
<laughs>
Tylko soundtracka na YouTube muszę znaleźć gdzieś.
Enti teraz...
Maćka?
<laughs>
Nie, ten co teraz leci. Jezu, Enti, ty żyjesz w Matrixie czy co? Weź odstaw tą sagę, jo, Enti. Pijesz ją w nadmiernych ilościach. A ty co, Maciek, się cieszysz, co?
<laughs> Maciek ma zacisk, nie wiem z czego. <laughs> Lol.
No nie chcę tej beczki, chcę amunicję.
<laughs> Ja.
Sorry.
Mój ogarniacz zacieszył wzrósł.
A czekaj, bo... Ja na chwilę ze dwóch.
I w ogóle...
Antigo nie ma, Antiego nie ma, to przegramy na sto procent.
Ja to chyba podzielę na dwa odcinki, wiesz, Adi? Na część pierwszą i drugą, bo to trochę długie jest.
Czemu? Ile to z dwa?
Jest długo.
A co to podziel?
A, w, a wiesz, dwa odcinki więcej wyświetleń.
No no.
Cicho, ja nic nie mówiłem.
Ej, tam jest maksymum.
Wy, wy, wytnę ten moment.
Jestem, jestem.
Aha, wiem.
Co się stało?
Nie, Maciek tutaj już swój sukces chciał ten...
Ja już chciałem...
Sukces.
Ja mam sto tysięcy przy sobie. Ej, ej, Adrian, jak ty tak wysoko jesteś? Czemu ty masz sześćset kili?
Nie wiem.
Ja mam dwieście tysięcy, ja sam się nie chcę chwalić.
A ja muszę portal kupić.
Spoko, na drugie miejsce może kiedyś trafię. Takie tam osiemdziesiąt tysięcy.
Kurde, czemu ten portal nie działa tak jak ma?
Czekaj, zobaczę jak...
Oni jakoś tak...
Dobra, ja też mam portal, Maciek, pomogę ci.
Sta- stawiaj N T.
Ale zobacz, Maciej zerknie, jak ci się pobiera, to on dba już.
Ja nie, bo mi się nag...
Ten moment, ten, ale ten moment wytnij.
To
Ale jaki?
Z tym pobieraniem.
się, ja pobieram ze Steama.
Hmm.
Nie no.
Tylko da się dwa portale. Lol.
Ten moment z tym mówieniem o torrentach i tak dalej.
Ło, do...
To ci po co?
Jo! Co to jest? Rzeczywistość.
Co? <laughs> What the fuck?
What the fuck? Co to jest?
<laughs> Pomóżcie!
Rzeczywistość.
Ja
<laughs> Enti, w jakim, w jakim ty świecie sagi, sagi żyjesz?
ja nie wiem, to teraz ta saga na niego dziwnie działa.
Radioaktywna Adi, to ty mu kazałeś ostatnio kupić z tego.
O, on...
Litrami pije to wiedzą.
Wcale nie.
Tak, to, to ty go wysłałeś po sagę, bo nie, bo...
Ja piję normalną sagę, a nie jakąś... Ale to tamtej, tamtej już dawno nie ma.
I, ch- i chleba nie kupił.
A poza tym N T U się...
Tam strawiona.
Chleba nie kupił.
No bo kupił małą paczkę za trzy złote patało.
<laughs> Nie wiedziałem, czy kupić małą, czy dużą i kupiłem małą. Ile wydałeś? Trzy złote.
No, a było pięć. Nie, sorry. Mniej chyba.
No nie wiedziałem co wybrać. Yy, herbatę czy chleb. Adi, kupiłem herbatę. On, to dobrze.
Herbata ważniejsza, bo bez herbaty to wiesz.
A z chlebem? To się ziemniaki zje.
Oj tam. No właśnie, albo tam makaron suchy, takie tam.
Adi, Adi zje tego. Swojego murzyna i też będzie dobrze. To, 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 <laughs> to się wytnie.
Rany chyba murzyn.
Trzeba oszczędzać ammo, bo zależy.
Ty, ej, ej, uważajcie, sie, siedmiu już nie żyje, koledzy.
Ja pierdzielę, tu linię puści, zaraz też będę nie żył.
Już. <laughs> Zaraz też będę nie żył.
<laughs>
Mówiłem? Adi!
Ja nie wiedziałem, że ty, Maciek, nie będziesz nie żył.
<laughs> Adi, daj! Adi, daj! Adi, pomóż!
Czekaj, bo leczę kolesia.
Tam, ta da tam, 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 tam.
To ulecz mnie.
Dam, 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 dam.
Wiesz, Maciek nie będzie nie żył, koledzy.
Tu, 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 tu,
Tak, ostatni raz
Lol, co się
tu,
zmienili.
dzieje?
tu. Tu, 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 tu.
Maciek, oszczędź tam
Tu.
Maciek, Maciek zapuścił Skrillexa.
drzewowy, jo?
Maciek zapuścił Skrillexa, lol.
To już depresja totalna będzie. No zombiki, przestaniecie przychodzić.
Zobaczcie na babę, każdy tak ten wokoło się kręci.
Deszcze niespokojne.
Anti, anti, anti gra patrząc na mapę. I patrzy na minimapę i gra wtedy. No zostaw mnie, te Dalmatyńczyki są strasznie tak.
Upierdliwe.
Ktoś nas znalazł, wow.
No strasznie, mówię ci.
Ty, Adi, jak to leciało? Deszcze niespokojne.
Nie wiem.
Potargany wiatr.
Lol.
<laughs>
Maciek już swoją wersję robi. Potargany wiatr, no tak. Nie wiem, gdzie ty się takich słów nauczy, znaczy ty epitetów nauczyłeś, ale...
Szkoła, kolego, szkoła.
Tak, szkoła z Zielińską.
Szkoła, towarzyszu. Zginąłem.
Ja... I żyją dwóch, ja żyję. Nie poddam się, nigdy.
Potargany wiatr.
Powodzenia, Adi.
Tylko jeszcze tysiąc dwieście zostało.
Ja, ja robię quadrakille, dopóki mi się nie skończy ammo.
Sorry, nie mogę nikogo uratować.
Jo, Adi, weź to przeżyj chociaż. O, Adi!
No przeżyję, przeżyję, ale kogo zabiję?
Maciek, musicie mnie ratować, póki...
Ej, no, wyjdź mi z tego, ja pierdzielę, zginąłem.
No, no wchodź! No chcę wyjść, debilu! No weź idź do tego swojego lodu, do swojej lodówki.
Zginąłem.
Zginąłeś, patałachu! Co za down!
Ale strzelam, Adi.
Nie chcę, ja chcę...
Mam dwieście ammo, bo kupiłem.
Kurde, biją mnie, musisz mnie, Maciek, ten, heala, helpać.
Helpam, jak się da.
Jeden przeżył, ja przeżyłem!
Adi, zrąbałeś.
Nie! Twoja wina, Maciek, szybciej trzeba było. Twoja wina, nie miałeś zginąć wtedy.
Nie, no bo mi się zacięło coś. Dobra.
Wasza wina, nie moja. Wy zrobiliście.
Dobra, dziękujemy wam za oglądanie. Kończymy ten odcinek. Była beka.
Dlaczego? Nie no, bez...
Cześć.
Nara.
Step on them program.